Tak, proszę.
Dzień dobry, panie Marku, mamy sytuację kryzysową. Potrzebujemy wsparcia.
Dziękuję za informację. Powołuję sztab kryzysowy.
Nowy kierunek studiów. Ochrona ludności i obrona cywilna to odpowiedź na współczesne wyzwania bezpieczeństwa i zapisy ustawy o ochronie ludności realizowany wspólnie przez trzy kluczowe uczelnie. Absolwenci tych unikalnych studiów zdobędą kompetencje pozwalające skutecznie zarządzać bezpieczeństwem państwa w sektorze publicznym, prywatnym i pozarządowym podczas katastrof, działań hybrydowych i konfliktów zbrojnych.
Będziemy kształcić nie teoretyków, ale praktyków działania. Zachęcamy wszystkich. Myślę, że te studia będą studiami, dzisiaj już możemy je nazwać elitarnymi.
Wykorzystamy swoje doświadczenie ze studiów, które już prowadzimy, studiów pierwszego stopnia, studiów drugiego stopnia na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne.
Pierwszy rok studiów będzie realizowany w Akademii Policji w Szczytnie, drugi rok studiów będzie realizowany w Akademii Pożarniczej w Warszawie, a ostatni, trzeci rok studiów pierwszego stopnia, studiów licencjackich, będzie realizowany tutaj w Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie.
Zaczynamy już teraz. Liczba miejsc ograniczona.